Dzieciaki, dzieciaki to robią, chuja też robią. Robią tyle, że mi wyleciało, kurwa, nie będę ci klaskał. Za 100 koła, wow, 2000, nie za tysiaka, tylko kurwa wiele więcej. Dzieciaki, dzieciaki to robią i tak chuja mogą. Dzieciaki, dzieciaki to robią i tak chuja mogą. Dzieciaki, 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 patrz na zero pracy, ty nie pracujesz, no patrz, ja nie siedzę na tej dupie, tak jak twoja suka na kutasie. Dzieciaki, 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 dzieciaki to robią i tak chuja mogą. Dzieciaki, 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 dzieciaki to robią i tak chuja mogą. Dzieciaki, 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 dzieciaki. Będą się dzieci zdradzać chłopaka, chce zarobić kasę i stąd wypierdalać. Nie mówię, jaki będzie Eryk, ale kurwa trochę pomógł, kurwa dzięki. Ha?